Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest wtorek, nazywam się Renia Burdaś i na Warsztacie Dobra powinien pojawić się kolejny odcinek z cyklu Moc Jednego. Pewnie zauważyliście, że przez kilka wtorków tych odcinków nie było, a to z tego powodu, że mamy sezon wakacyjny, sezon urlopowy i ja również postanowiłam zrobić sobie wakacje. Oczywiście od mocy jednego i złotej zasady wakacji sobie nie robiłam, stosowałam ją, bo uwielbiam ją stosować, bo uwielbiam patrzeć na ludzi, którzy są przez tą zasadę dotykani. Także jeżeli nie mieliście jeszcze okazji stosować złotej zasady, jeżeli po raz pierwszy oglądacie odcinek z cyklu Moc Jednego, to mam nadzieję, że zostaniecie zainspirowani i stanie się to również waszą taką dobrą praktyką i stanie się to waszą zasadą. A co to jest złota zasada? Złota zasada jest bardzo prosta. Czyń innym tak, jak sam chciałbyś, aby tobie czyniono. A więc zaczynajmy. Um, dzisiejszy odcinek, um, nie wiem czy prosty, bo tym razem będziemy mówić o tym, że moc jednego wymaga, żebyśmy odpowiadali za swój charakter i żebyśmy pamiętali, że tylko my możemy go splamić. Hmm, pewnie od razu nasuwa nam się taka myśl, bo mi się nasuwa, że to rozwijanie i ta praca nad charakterem, ta ochrona charakteru, że to nie jest wcale takie łatwe, ale również to jest takie bardzo osobiste, dlatego że nikt za nas nie jest w stanie tego zrobić, tak? Nikt nie może zmienić naszego charakteru. To jest nasza decyzja, to jest nasz wybór, to jest nasza wola, to jest nasza świadomość. Więc um, troszeczkę dzisiaj o tym i na początek, jak to zwykle bywa, e, króciutka e, historia, przykład e, pewnej amerykańskiej szkoły podstawowej, w której się wdraża pewien system edukacji. Otóż pewna kadra pedagogiczna opracowała taki program, który miał na celu wyrabianie w uczniach dobrego charakteru. Pięknie brzmi, prawda? W każdym miesiącu cała szkoła, nauczyciele, uczniowie koncentrowali uwagę na tym, żeby w jakimś innym atrybucie charakteru, żeby na tym atrybucie się skupić, na tym koncentrowali swoją uwagę. I to na przykład był szacunek, to na przykład była punktualność, to na przykład była odwaga. I pani dyrektor, która jest nauczycielką z trzydziestoletnim doświadczeniem pedagogicznym, mówiła, że właśnie ten program, ten program budowania charakteru, który opracował ich zespół, była jedną z najlepszych rzeczy, jaką kiedykolwiek zrobili. Mocne słowa, prawda? Nauczyciel z trzydziestoletnim doświadczeniem, takie słowa.
Ten program miał ogromny wpływ na zachowanie uczniów, to są słowa pani dyrektor, na ich stosunek do nauki, na ich osiągnięcia. Więc cała ta historia pokazuje, że to pochylenie się nad kwestią charakteru, ono jest niezwykle ważne. Nie tylko ważne dla młodych ludzi, którzy są na początku swojej drogi, ale tak samo ważne jest dla nas, dla dorosłych, dla ludzi, którzy przebyli już kawałek dro- drogi, którzy są mniej lub bardziej świadomi siebie. Ale nie ma osoby, dla której praca nad charakterem miałaby być nieważna, czy byłaby osoba, którą, która byłaby zwolniona z tej pracy. A więc no John sam przecież mówi, że w tym świecie ludzie naprawdę gonią za pieniądzem, tak, że gonią za wygodnym życiem, że gonią za karierą i wszyscy wyglądają podobnie, ale on pokazuje ten fakt, że gdy my pochylamy się nad pracą, nad charakterem, to wówczas zaczynamy się wyróżniać, że właśnie ci ludzie, którzy mają dobry charakter, tak, którzy są uczciwi, którzy są godni zaufania, którzy są uprzejmi, którzy są po prostu inni, oni się wyróżniają, oni wychodzą po prostu z szeregu, oni są widoczni. I ten charakter, on się mm, odbija w każdym aspekcie naszego życia i to pewnie też zauważymy. I trudniej będzie stosować tą złotą zasadę, jeśli nie będziemy panować nad tym naszym charakterem. Dlatego, eh, dlatego temat charakteru stanowi część cyklu Mocy Jednego. Dlatego, że mm, możemy być bardzo utalentowani, możemy być bogaci, możemy być atrakcyjni, ale nie zagłuszymy tym naszego charakteru. Jeżeli nie pracowaliśmy nad naszym charakterem, to niestety to będzie w nas w jakiś sposób oszpecać, tak? Dlatego, że charakter pokazuje nasze prawdziwe ja i z tym pewnie się wszyscy zgodzimy. I mam takie pytanie, czy chcielibyście poznać dziesięć cech charakteru, na które wspomniana przeze mnie szkoła kładła nacisk? Zastanawiałam się nad tym, czy o tym mówić, ale może rzeczywiście warto będzie, jeśli ja te cechy wymienię i może gdybyśmy to zrobili w ten sposób, że gdy ja będę wymieniać po kolei te cechy, to zastanówmy się, jak to wygląda w naszym życiu. Czy tak jest u nas zawsze, czy tak jest czasami, czy tak jest nigdy, ok? Jeżeli chcecie komentować, jeżeli chcecie pisać, nie wiem, swoje refleksje, ja bardzo zachęcam do komentowania. Mnie to ogromnie wspiera, ale też pokazuje mi fakt, że ludzi, którzy chcą stosować złotą zasadę, jest coraz więcej, że temat jest ważny, że ważne jest to, aby o tym mówić i to robić. Um, a więc podam cechy. Jeżeli się okaże, że mm, znajdziemy w którejś z tych cech coś, co za bardzo u nas nie funkcjonuje, to wspaniale. To nie załamujmy się tym, dlatego że już będziemy mieli czarno na białe wskazany obszar naszej pracy. Słuchajcie, co to było? To była punktualność, tak? To była, to było bycie na czas, kiedy życie tego wymaga. Tak? Jak to wygląda u mnie? Czy jestem punktualny zawsze, czasami, czy nigdy? To była odpowiedzialność, czyli branie odpowiedzialności za swoje zachowanie. No przepiękne po prostu wśród młodych ludzi nie tylko, bo my nieraz dajemy się ponieść emocjom. Jak to wygląda u mnie ta odpowiedzialność za moje zachowanie? Czy zawsze jestem odpowiedzialny, czy czasami, czy nigdy? Wytrwałość. O, jakże trudne. Ja pracuję od, od, od długiego czasu nad wytrwałością. Czyli to jest to robienie czegoś pomimo przeszkód, pomimo trudności, pomimo tego, czy mi się chce, czy mi się nie chce. Jak to wygląda? Zawsze, czasami, nigdy nie jest to łatwe. Szacunek. Wzajemny szacunek, ogromnie ważna rzecz. Czasami, zawsze, nigdy. Dbałość. Ta cecha również znalazła się na tej liście, dlatego że ważne jest, jeżeli jesteśmy w jakimś środowisku, zważanie na innych, tak? Ważna jest uprzejmość. A więc to, to, to się kryło w tej cesze, która się nazywa dbałość. I jak to jest u nas? Zadajmy sobie pytanie. Pewność. W tej pewności chodziło o, o, raczej o zaufanie, o takie poczucie bezpieczeństwa przy drugiej osobie, takie poczucie pewności, tak? Więc musimy się zastanowić, czy my dajemy takie poczucie pewności innym, czy inni nam ufają, czy ta pewność jest cechą, która mi towarzyszy. Siódmą cechą, słuchajcie, jest entuzjazm. Ciekawe, że znalazł się na tej liście, ale myślę, że znaczy w tym przypadku entuzjazmu chodziło akurat Radzie Pedagogicznej o takie otwarte wyrażanie uczuć. Po prostu omówienie o tym, oczywiście w sposób pełen szacunku, bo to się wiązało z innymi cechami, ale mm, entuzjazm jest również na tej liście. Ósmą cechą jest odwaga, wcześniej wspomniana, czyli takie mm, obstawanie za naszymi wartościami, tak, za tym, w co wierzymy, taka umiejętność obrony drugiej osoby. No przepiękne, tak, a w szkole wiadomo, że różnie jest, jak bardzo potrzebujemy ludzi odważnych, którzy potrafią stanąć w obronie, którzy pomimo iż środowisko rówieśnicze, które jest jednym, które ma jeden z największych wpływów na, na młodzież, potrafi trzymać się swoich wartości.
Um, ale to również dotyczy nas, tak? Bo my również chcemy być lubiani i czasami mm, podejmujemy różne decyzje w związku z tymi naszymi wartościami. Przedostatnia cecha, uwaga. Dawanie swojej uwagi, czyli zważanie na innych, troszczenie się o nich. Jak to u nas wygląda? Czy czasami, czy zawsze, czy nigdy? I ostatnia cecha, jakże po prostu moja ukochana, która szalenie mi się podoba. Um, ciekawe, jaka jest wasza ukochana. <laughs> Piszcie w komentarzach, chętnie przeczytam. Pokora. Pokora, czyli ten brak takiej dumy, za którą nie przepadamy, tak? Taka skromność. Jak to u nas jest z tą pokorą? Ja wiem, że te cechy, wyrabianie i praca nad charakterem to jest proces, tak? Nikt nie został wirtuozem po prostu w jeden miesiąc. To jest czasami kwestia całego naszego życia, ale wiadomo, że ważne jest, aby krok po kroku posuwać się w tej pracy nad charakterem do przodu. I e, myśląc o, o tych swoich odpowiedziach, które teraz masz w głowie, czy uważasz, że jesteś osobą, która pracuje nad swoim charakterem? Co teraz e, chodzi po twojej głowie, po twoich myślach? I to, co trzeba też podkreślić, to to, że charakter to jest coś więcej niż tylko gadanie. Że to właśnie działanie jest miarą charakteru, tak? Zgodzicie się z tym, że my wiemy tak dużo, że my wiemy, jak powinniśmy się zachować, że my wiemy, co jest właściwe, ale czasami tak trudno jest zadziałać właśnie w ten sposób. Możemy mówić jedno, a postępować całkiem inaczej. I ja się wiele razy złapałam na czymś takim, że ja dobrze wiedziałam, ale mi nie wyszło. Ale to właśnie to nasze działanie świadczy o naszym charakterze. Więc tutaj ogromna zachęta do tego, żeby pomyśleć o tym swoim działaniu. I ja za chwileczkę powiem o takich trzech, trzech rzeczach, które tworzą ten nasz charakter. Jak, jak tutaj sobie poradzić? Bo tutaj też nie chodzi o to tylko, żebyśmy my sobie pogadali, ale żeby dać jakąś wskazówkę, jakieś taki, takie narzędzie do tej pracy nad charakterem. I tak jak wcześniej mówiliśmy o tym, że charakter to jest wybór, tak? To jest um, najpierw podjęcie decyzji o tym, jakie wartości chcę reprezentować swoim życiem, tak? O tym, co dla mnie jest ważne, a potem każdego dnia wybieranie, że będę działać zgodnie z tym, o czym zadecydowałam, zadecydowałem. To ważne jest też, aby pomyśleć sobie, że to ten charakter właśnie pozwala nam budować piękne relacje. I jeżeli z moimi relacjami jest coś nie tak, to trzeba też sobie zadać pytanie, Dlaczego, tak? Czy tutaj może rzeczywiście powinnam sobie pozadawać, powinienem sobie pozadawać pytania o swój charakter, bo na przykład trudno jest zaufać osobie bez charakteru, zgodzicie się? Takiej osobie, która powtarza, która plotkuje, tak? I to niestety jest, mm, tutaj jest widoczny nasz, nasz słaby charakter. Czy trudno jest um, budować dobre relacje z osobą, która na nas nie zważa, która nas nie zauważa. Więc absolutnie w relacjach, w relacjach ten charakter się przejawia i jest niezwykle ważny. No nie zawsze jest tak, że ten charakter jest nagradzany w naszym życiu, tak? I pewnie macie przykłady podobnie jak i ja, gdzie postąpiliście w zgodzie ze swoimi wartościami, ale nie otrzymaliście za to nagrodę, a czasami wręcz przeciwnie. Doświadczyliście jakiegoś odrzucenia, może wyśmiania, a więc um, nie zawsze jest ta nagroda, ale przecież nie dla nagród rozwijamy nasz charakter. Nie wiem, dla, z jakiego powodu wy to robicie i chętnie się dowiem, ale ja zawsze sobie myślę, że chciałabym z takim szacunkiem i, i dumą z siebie spojrzeć do lustra każdego poranka. Że chcę lubić tą osobę, którą widzę w tym lustrze i dlatego to robię. Robię to nie z powodu nagrody, ale robię to dlatego, że kocham siebie, kocham ludzi, kocham Boga i wiem, że to jest słuszne. Także myślę też, że robimy to, ponieważ funkcjonuje w naszym życiu złota zasada, że chcemy traktować innych tak, jak sami chcielibyśmy być traktowani. I um, teraz może już przejdźmy do działania, bo już dość tego gadania, tak? Bo, bo przecież charakter to nie gada, gadanie o tym, ale działanie. A więc um, skoro charakter to jest kwestia wyboru, to musimy w to zaangażować całego siebie, tak? Musimy zaangażować głowę, musimy zaangażować serce i musimy zaangażować ręce, tak? I to są takie symbole. Głowa jest symbolem, czego jest symbolem? Głowa wybiera zasadę, według której chcemy postępować, tak? Z kolei serce, dlaczego serce tutaj jest? Dlatego, że wybiera nieodstępowanie od tego, co wybraliśmy, bez względu na wszystko. A ręce oczywiście od razu nam się kojarzą z działaniem, tak? Wybieramy pracę, pracę nad charakterem. Jeśli chodzi o tę głowę, króciutko tylko rozwinę myśl i zmierzamy do końca.
To rzeczywiście tak jest, że ten charakter ma swój początek w głowie. Zmyślimy, zgodzimy się, że, że w tych naszych myślach, w tym naszym umyśle wiele rzeczy ma swój początek. Więc ważne jest to, żeby wybrać sobie te standardy, według których chcemy postępować, bo jeśli tego nie zrobimy, no to nad czym będziemy pracować? No to nie wiemy. Musimy najpierw dokonać wyboru. Jeśli nie wiemy, co jest dla nas może ważne na początku, jaka ta zasada przewodnia naszego życia ma być, to ja gorąco zachęcam do tego, żeby złota zasada stała się twoją przewodnią zasadą. I choćby to miała być jedna zasada, to ja myślę, że ona pomoże kształtować wszystko inne. Jeżeli rzeczywiście w stu procentach się na tym skupimy, to zobaczymy po prostu przepiękne owoce tego. Czyli co? Czyli traktuj innych tak, jak sam chciałbyś być traktowany. Um, ta zasada się sprawdza wszędzie, um, więc trzeba sobie zadać pytanie, czy chcesz przyjąć tą złotą zasadę jako swoją własną. Jeśli chodzi o serce, kiedy przyjmujesz już tą zasadę przewodnią, to włóż w nią całe serce. Włóż w nią całe serce. Niech ta zasada będzie taką, takim fundamentem, na którym będziemy wspierać swoje życie i nie pozwolimy, żeby okoliczności, żeby jakakolwiek presja, tak, bo to się będzie pojawiało, czy czasami taka wizja łatwiejszej drogi, bo łatwiej jest jednak ustąpić, bo łatwiej jest jednak nie obstawać za tym, tak, to się wiąże też z taką odwagą i determinacją. To może sprawić, że porzucimy swoją decyzję, więc dlatego ważne jest, żeby włożyć w to całe swoje serce. I chciałabym w tym miejscu przeczytać taki cytat George'a Eliota, który mi się po prostu szalenie podoba. Chciałabym się z wami nim podzielić. George Eliot powiedziała takie słowa: trzymaj się prawdy, nie wstydź się postępować właściwie. Zdecyduj, co według ciebie jest właściwe i nie ustępuj. To właśnie jest to, o czym mówimy, to jest ta głowa, serce i ręce. Tak pięknie się ten cytat wplata w to, o czym dzisiaj mówimy. I tak jak powiedzieliśmy, zasady powstają w umyśle, ale dopiero serce nadaje im mocy, tak? Kiedy wkładamy w coś serce, to wszystko wygląda inaczej. A więc przyjmujemy po pierwsze zasadę przewodnią, która wskaże nam, co mamy robić. Po drugie, serce wkładamy w to całe, które nam doda odwagi, żeby się opierać kompromisom, ale to ręce sprawią, że rzeczy się zadzieją. Gdy więc wybierzemy to, że będziemy postępować um, niezgodnie ze złotą zasadą, chociaż ją rozumiemy i w nią wierzymy, to właśnie to pokazuje te braki naszego charakteru. I mam takie pytanie, czy dokonujesz każdego dnia tych dobrych wyborów? Czy masz te swoje złote zasady? Czy masz jakąś taką myśl przewodnią swojego życia? A jeśli masz, czy wkładasz w nią całe serce? A jeśli wkładasz w nią całe serce, to czy udaje ci się postępować zgodnie z nią, pomimo przeciwności, pomimo tego, że nie jest to łatwe, ale warto. I na sam koniec, kiedy mówię warto, to od razu przypomina mi się Władysław Bartoszewski i jego przepiękne zdanie, które pewnie wszyscy znamy, o tym, że warto być uczciwym, choć nie zawsze się to opłaca. Opłaca się być nieuczciwym, ale nie warto. A więc do nas należy wybór. Kochani, mam nadzieję, że charakter nie brzmi dla nas nieprzyjemnie i nie kojarzy nam się tylko z ciężką charówą. Mam nadzieję, że ten obraz głowy, serca i rąk przemawia do nas i, i on wpuszcza takie światło, bo on po prostu daje nam narzędzie, tak, że najpierw musimy pomyśleć o czymś, podjąć decyzję, włożyć w to serce i po prostu zadziałać. Ja ogromnie zachęcam do tego, żeby złota zasada stała się naszą wspólną zasadą. Kończąc, ogromnie dziękuję Wam za Waszą obecność, za to, że mogliśmy być tutaj razem, mogliśmy te kilkanaście minut spędzić ze sobą. Piszcie proszę, odzywajcie się. Dla mnie to jest ogromnie ważne, dlatego że ja sama wiem, jak niełatwe to jest czasami stać w opozycji do wszystkiego innego, kiedy świat jest tak bardzo skoncentrowany na sobie, a my tutaj chcemy zrobić coś dla innych. A więc bądźmy razem, wtedy jest nam łatwiej, wtedy czujemy się silniejsi. Serdeczne uściski dla Was wszystkich. Pozdrawiam Was mocno. Teraz proszę zaglądajcie już tutaj w każdy wtorek. Wakacje dla mnie już się skończyły, a więc filmy będą się, odcinki będą się króciutkie pojawiać w każdy wtorek. Jeszcze raz dziękuję za Waszą uwagę i obecność. Pozdrawiam Was mocno, serdecznie i do zobaczenia znów. Buziaki, pa pa.